Cześć, witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale Fifty Shades of Blue. Dzisiaj kolejny odcinek i tym razem jest zaplanowany Q and A. Wjeżdża czołóweczka i do zobaczenia już za chwilkę. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze, które zostawiacie i na YouTubie, i też piszecie do mnie na Instagramie. Wybrałam trzynaście pytań, które się powtarzają, niektóre są unikatowe i postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, które nie zostały tutaj poruszone, zostawiajcie w komentarzach pod tym odcinkiem i przy okazji kolejnego Q and A postaram się również na nie odpowiedzieć. Niektóre Wasze komentarze i Wasze pytania zainspirowały mnie do odcinków, tak jak było na przykład odcinkiem Co je Blue oraz wiele innych. Także jesteście dla mnie inspiracją i zachęcam Was do komentowania. A teraz lecimy z pytaniami. Pierwsze pytanie na temat dog frisbee. Czy nagra Pani filmik o początkach Blue z dog frisbee? Niestety na odcinek o początkach jest już, e, trochę za późno, bo już jesteśmy po, po pierwszych próbach i możecie znaleźć takie filmiki na naszym kanale pod tytułem Mój pierwszy trening, więc zachęcam do przejrzenia. Początki były takie, że w zasadzie Blue, e, oswajał się z dyskiem i, e, to bardziej była nauka dla mnie, jak prawidłowo trzymać dysk, rzucać, tak żeby pies umiał je złapać, więc początki były fajne. Niestety teraz mamy przerwę ze względu na pogodę i szybko ciemno się robi, zimno, więc już nie mogę do się doczekać, kiedy wrócimy do tego sportu. Paulina, pozdrawiamy Cię serdecznie, Blue za Tobą tęskni i jak się tylko zrobi cieplej, to wracamy. Drugie pytanie. Zastanawiam się, czy jest dużo sklepów, restauracji, do których możecie iść razem z psiakiem, czy raczej to nieliczne miejsca. Na szczęście sytuacja się zmienia i coraz więcej sklepów i marketów otwiera się na właścicieli z psiakami. I to już nie jest to, że jest miska z wodą wystawiona przed sklepem, ale można spokojnie wejść i zrobić zakupy. I ja mam taką regułę, że jak gdzieś nie jestem pewna, czy mogę wejść z psem do sklepu, to dzwonię na infolinię i się pytam, czy można wchodzić. Wiem, że na pewno Decathlon wpuszcza właścicieli z psiakami i widziałam również filmiki, jak są organizowane nawet takie wyjścia wspólne szczeniaków do Decathlonu i uważam, że to jest mega fajne. Jeżeli chodzi o Bydgoszcz, to na pewno Zielone Arkady, Galeria Pomorska, Decathlon. Byliśmy również w Media Expert, Media Markt, do T K Maxx można wchodzić z psiakiem, ale taka zasada, zawsze dzwonię i pytam, żeby nie było nieporozumień, niemiłych sytuacji. Jeżeli chodzi o restaurację, to ile mają ogródek letni, no to, to już w ogóle nie ma problemu, ale są też miejsca, w które można wejść spokojnie i zjeść i zawsze należy zapytać, bo kto pyta, dostaje odpowiedź, a jak się wchodzi z buta, to można się zderzyć ze ścianą. I z takich ciekawostek to nawet do Ikei nas wpuścili w Bydgoszczy z psem.
Ale też podeszłam zapytać ochroniarza. Ochroniarz się zapytał, jaki to pies, jak go przyprowadziłam, to stwierdził, że, uu, <laughs> że nawet spory, ale Blue go kupił uściskami i przyjemnym powitaniem, więc weszłam i załatwiłam, co chciałam i pozdrawiam I K Bydgoszcz. A czy piesek jako szczeniak też pani wszystko gryzł jak opętany, jak pani tego otuczyła? No szczeniaki mają to do siebie, że gryzą i mają te małe igiełkowe ząbki, więc muszą się na czymś wyżyć i Blue, nie wiem, czy jest taki wyjątkowym szczeniakiem, ale niewiele mi zniszczył. Próbował gdzieś podgryzać po rękach, czy tutaj ścianę, kanapę, ale to były raczej takie próby, które zostały szybko wychwycone i za każdym razem, gdy brał coś niedozwolonego do swojego pyszczka, to była przekierowywana uwaga na gryzak, szarpak, smaczki i zabawę niż na gryzienie naszych rzeczy. My kupiliśmy Blue w lipcu zeszłego roku, w dwa tysiące dwudziestym, gdzie po pierwsze były wakacje, po drugie pandemia, więc praktycznie przez pierwszy rok jego życia cały czas ktoś był w domu, bo dzieciaki chodziły w kratkę do tej szkoły, więc mogły zostawać z nim w domu i wyprowadzać na spacer i też był pilnowany, żeby właśnie nie gryzł, a jak się nudził, to żeby mu coś po, po, podsuwać pod pyszczek. I wprowadziliśmy taką zasadę i myślę, że jest ona fajna, u nas y, sprawdziła się w stu procentach, że zabawki, które używał jako szczeniak, no powiedzmy mieliśmy sześć y, zabawek różnych i dostawał tylko dwa, żeby cała, całe sześć cały czas nie leżało u niego w kojcu czy w klatce, bo tak to się nudził, a tak to miał dwie zabawki, którymi się bawiliśmy i później co tydzień były wymieniane na kolejne dwie, a te dwie z poprzedniego tygodnia były chowane. I więc cały zestaw tych sześciu zabawek był dla niego cały czas atrakcyjny i nimi się bawił. I dzięki temu uniknęliśmy zniszczeń w domu i gryzienia nas po rękach, nogawkach i wszystkim innym. Czy twoje poprzednie psy też były tak wyszkolone jak Blue? Nie, nie były. Chociaż z moim pierwszym psem, znaczy moim, mojego taty, którego ja pamiętam, to był sznaucer olbrzym. Tata chodził na kurs psa towarzyszącego, więc on był bardzo karny, posłuszny i słuchał się bardzo taty i mógł chodzić bez smyczy przy nodze i był bardzo dobrze wyszkolony. Jednak to było inne szkolenie niż teraz ma Blue. Później te dwa amstafy, które miałam, no to były takie podstawowe komendy: siad, leżeć, waruj, ale nie chodziłam na żadne sporty, nie uprawialiśmy sportów kynologicznych, no i nie umiały tyle sztuczek, co, co teraz Blue. A mogłabyś mi jeszcze krótko opowiedzieć, co sądzisz o zabawkach używanych? Za miesiąc odbieram mojego wymarzonego szczeniaka. Jestem ciekawa co do zabawek, którymi nie bawią się już psy sąsiadów i mogą je oddać. Myślisz, że będzie chciał bawić się piłką, która kiedyś należała do innego psa?
Myślę, że takiemu szczeniakowi jest wszystko jedno, czym się bawi, byle była to fajna zabawka i byleby to było z właścicielem, żeby razem wchodzić w interakcję. I w hodowli, jak jest cała masa szczeniąt, czasami jest to miot osiem psiaków, albo i więcej, mniej, różnie to bywa, więc tam wszystkie zabawki są wspólne, więc nie rozróżniają, że ta jest jego, ta jest tamtego zabawka i o ile one będą w dobrym stanie, nie będą zniszczone, nie będą miały niebezpiecznych, odgryzionych przez starsze psy kawałków, gdzie szczeniak może odgryźć i połknąć, czy plastiku jakiegoś zuży- zużytego, no to myślę, że spoko. Blue też się bawi nie swoimi zabawkami, na spacerach czasami ze swoją koleżanką się wymienia i nie ma z tym problemu. Czasami na spacerach są sytuacje, że weźmie nie swoją piłkę, a wiem, że ten drugi pies ma problem z tym, żeby oddawać swoją rzecz, więc krzyknę tylko Blue, to nie twoje i on zostawia i biegnie po swoją piłę. Więc myślę, że jeżeli nie są zniszczone, to spoko. A odcinki z Bluniem są dodawane na kanał o ustalonym dniu, czy w różne dni? No, kanał Blue to jest spontan, więc yy, staram się dodawać odcinek raz na tydzień, raz na półtora. Jak sami widzicie, różnie to wychodzi, ale staram się, więc trzeba obserwować, subskrybować i wcisnąć dzwoneczek, wtedy będziesz na bieżąco, bo pojawi Ci się powiadomienie, że wleciał nowy odcinek. Ile średnio godzin spaceru dziennie potrzebuje Border Collie? Myślę, że to jest bardzo zróżnicowany temat i w zależności od psa. Ja mogę powiedzieć, ile potrzebuje Blue i są to około cztery spacery toaletowe, gdzie chodzimy po osiedlu i trwają one około piętnaście dwadzieścia minut, więc to jest taka typowa toaleta. I mamy jeden długi spacer codziennie. Trwa on godzinę, półtora, w weekendy nawet dwie, chyba że pojedziemy czasami gdzieś wypad na cały dzień, no to w zasadzie cały dzień chodzimy, w sobotę czy w niedzielę, ale te cztery spacery toaletowe plus jeden, półtora godziny dla Blue to wystarczy. Mamy takiego zaprzyjaźnionego psiaka, gdzie właściciel chodzi niesamowitą ilość godzin z nim i ten, ten pies jest pracujący i tyle taką ma potrzebę, więc tak jak y, musisz obserwować swojego psa, czy w domu jest spokojny, czy ma zapewnioną odpowiednią ilość ruchu na zewnątrz. I teraz ciekawy, duży temat to jest kwarantanna. I robiła Pani Blue kwarantannę? Od początku chodziła Pani z Blue na długie spacery, czy wydłużała je Pani z czasem? Tak jak ze wszystkim, moim zdaniem należy zachować złoty środek, czyli ten etap socjalizacji szczeniakowej jest bardzo ważny dla późniejszego rozwoju i funkcjonowania psiaka w domu, w stadzie, przy innych psach, to też bezpieczeństwo i zdrowe, zdrowie również jest mega ważnym tematem. I ja mieszkam w bloku, jak już wiecie, więc no, trzeba było z nim wychodzić na spacery. I oczywiście te spacery na początku były krótsze trochę i z czasem wydłużany został czas tego długiego spaceru, tak żeby też Blue trochę dorósł i żeby mu się krzywda nie, nie, nie zrobiła. I od początku pozwalałam na zabawy z innymi psami. Akurat tutaj wśród znajomych też y, mieli szczę-, szczę-, szczeniaki, trochę starsze niż Blue i wiedziałam, że one są zdrowe, zaszczepione, więc pozwalałam na kontakty z takimi psiakami. Wiem, że niektórzy lekarze weterynarii odradzają kontakty z psami jeszcze przed kompletem szcze-, szczepień. Jednak jak się skończy te szczepienia, to jest chyba około piąty miesiąc życia, no i to już jest trochę za późno na socjalizację, więc ym, trzeba do tego podejść z głową. Ja, przynajmniej ja tak zrobiłam i pozwalałam na kontakty z psami, y, które znam, y, które wiem, wiedziałam, że są zdrowe, że są zaszczepione, znałam właścicieli, więc tutaj y, nastąpiła u mnie minimalizacja ryzyka złapania czegokolwiek y, od innych psiaków. No i chodziłam na trawę tutaj w okolicy i też do lasu na, na dłuższe spacery. Tak jak mówiłam na początku, wszystko z głową i jeżeli nie masz pewności, skonsultuj z dwoma, trzema lekarzami, jakie jest zdanie i spróbuj zapisać się może na jakąś grupę w Twojej okolicy, gdzie są spacery socjalizacyjne z psiakami, które mają szczepienia i są zdrowe. Sikał i kupy robił w mieszkaniu, jak był malutki? Jak go nauczyłaś załatwiać się na zewnątrz? Oczywiście, że jak był mały, to zdarzyło mu się e, sikać w domu i kilka razy też zrobił e, grubszą sprawę. Jest taka śmieszna sytuacja, którą do dzisiaj mój tata y, pamięta i uściski dla taty, bo pierwszy raz jak byłam z Blue u nich y, w domu, to Blue poszedł z dzieciakami y, do pokoi, do części takich sypialnianych i wbiegł do wszystkich trzech pokoi i tam po prostu postawił klocki na każdym łóżku. Więc teraz jak tylko wchodzimy z Blue do rodziców, to tata krzyczy: zamknijcie u góry pokoje. Oczywiście to się nie zdarza już mu i to była jedyna taka sytuacja, ale tutaj lęk został, bo trzeba było wszystkie pościele wymieniać. Ale wtedy też był okres taki, że walczyliśmy z karmami i jego układ pokarmowy po prostu przechodził rewolucję, zanim znaleźliśmy tą dobrą i mam nadzieję, że, że kiedyś tata mu to zapomni i wybaczy. Jak otuczyłam? Po pierwsze, nie mieliśmy mat do siusiania w domu, i bo uważam, że jak się pozwoli sikać w domu na matę, to on będzie wiedział, że można sikać w domu. I dla takiego szczeniaka, czy to jest mata, czy kawałek dywaniku, czy zostawiona bluzka w pokoju u dzieciaków, to, to nie ma większego znaczenia. Więc jak tylko szedł spać, czekałam, aż się obudzi, od razu biegłam na dwór na trawkę, żeby zrobił swoje potrzeby i dopiero wracał. Po, po karmieniu, po, jak dużo wypił, to też zbiegałam na dwór z nim w nocy, budził się tak co dwie, trzy godziny i to było lato, tak jak wcześniej wspominałam, więc też łatwo było ubrać bluzę, jakieś buty, szybko z nim wyjść. No i nie pamiętam, nie chcę skłamać, ale dosyć szybko załapał, że siusiu się robi na dworze i stawał przy, przy drzwiach albo podchodził, że chce, że chce wyjść. Więc taki były tutaj system nauki. Na początku to było nawet kilkanaście wyjść w ciągu dnia i go bardzo pilnowałam, żeby się nie zsiusiał w domu. I później on swój sposób wymyślił, taki taneczny, może trochę się śmialiśmy, że zaczyna konikować, bo tak jak konik przednimi łapami się, się odbijał i skakał jak piłeczka i tak pokazywał, że chce teraz, teraz, teraz chcę wyjść na dwór, siku mi się chce, chodź, wstawaj, idziemy szybko. Ale ta metoda była przez niego śmieszna i skuteczna, bo dzięki temu wiedziałam, że, że to teraz już jest ten czas. Teraz jak Blue ma półtora roku, to w zasadzie nie pokazuje, że chce siku. Wiem, w jakich porach jest wyprowadzany, on się dostosował, więc wstaję, idę i się tutaj zgraliśmy. Także te spacery, o których wcześniej mówiłam, mu wystarczają i w tych godzinach idziemy. No, nie, nie wliczając sytuacji, gdzie boli go brzuch i, i wtedy trzeba wyjść inaczej niż zazwyczaj. Czy chodzenie do groomera z borderkiem jest obowiązkowe, czy można samemu zadbać o sierść pieska? No, Border Collie jest taką rasą, gdzie nie wymaga się chodze-, nie wymaga chodzenia do groomera, można spokojnie zrobić to samemu. I ja na co dzień sama dbam o jego sierść, wyczesuję go regularnie, wycinam nożyczkami sierść pomiędzy łapek. Tutaj chodzi o, o tą część, tutaj ma wycinane włoski. Teraz jak jest zima, to, to warto o to zadbać, żeby tam się kulki z lodu nie robiły i żeby tam go nie raniły, nie, nie uwierały. Jednak chodzę do groomera dwa razy do roku, wiosną i zimą. Wtedy on jest porządnie wykąpany, wyczesany, podszerstek tak jak należy i jest lekko podciętą ma sierść na brzuszku i, i tyłek też ma ładnie tutaj wystrzyżony. I nie jest to obowiązkowe, jednak fajnie, jeżeli przy okazji zmiany sierści ktoś porządnie go wyczesze i, i zrobi na pięknie wypachni. Ile waży Blue? Czy macie, mieliście z nim jakieś problemy? Mogłaby Pani nagrać filmik, jak przygotować się na bordera albo omówić pierwszą noc Blue w domu. No dobrze, to postaram się na wszystkie pytania odpowiedzieć szybko. Blue waży dwadzieścia kilogramów. Żadnych takich większych problemów nie udało mi się zaobserwować. Są to sytuacje dnia codziennego, nad którymi pracujemy, tak jak spokojne mijanie psiaków czy, czy szybkich pojazdów, ale takich grubych problemów ani zdrowotnych, ani behawioralnych na szczęście nie ma. Odcinek o psiej wyprawce i co należy przygotować już jest, więc zachęcam do przejrzenia kanału i tam jest na temat wyprawki dla szczeniaka. No pierwsza noc była taka, że trochę popiskiwał i faktycznie trzeba było biegać non-stop na siusiu, ale przetrwaliśmy i było całkiem spoko. Nastawiałam się na, na nieprzespaną gorszą noc, ale wyszło fajnie. A i to, co mnie zaskoczyło, to że szczeniaki naprawdę bardzo dużo śpią, więc Blue był małym śpioszkiem i tak jak wcześniej w którymś odcinku mówiłam, że praktycznie czekaliśmy, aż się obudzi, żeby móc się z nim pobawić albo iść na spacerek. I jak przyjechaliśmy pierwszego dnia do domu z hodowli, to w zasadzie wszedł do domu, się pokręcił, powąchał i padł. I spał tak kilka godzin, więc wszyscy staliśmy nad nim i czekaliśmy, aż się obudzi, żeby móc się nim nacieszyć, a zasada była wprowadzona taka, że jak pies śpi, to go nie budzimy. No i tak jest do dzisiaj, więc czekaliśmy, aż się obudzi, żeby wyściskać tą słodką, puszystą kuleczkę. Dzięki, to dzisiaj na tyle. To były pytania od Was. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej o nas, to zapraszam Was do komentowania pod odcinkiem najnowszym, który się pojawi. Możecie też zadawać pytania na Instagramie i dzięki za Wasze pytania, za Wasz odzew, za Wasze uściski, lajki i serduszka. Ściskam Was mocno. Myślę, że przed świętami się jeszcze zobaczymy, więc w następnym odcinku złożę Wam świąteczne życzenia, a tymczasem lećcie cieszyć się śniegiem, jeżeli jest u Was, i miejcie wspaniały dzień. Do zobaczenia, pa!